Zna to historia i wcale nie nowa. W pewnym małym mieście żyje sobie wdowa. Niedobra kobieta, wnet się przekonacie.
Wdową jej dwie córki żyły razem w chacie. Andzia i Dorota, kapryśne z nich dziewczyny, wybuchały złością z najmniejszej przyczyny.
Niełatwo bez męża na świecie żyć wdowie. Co więc wymyśliła, zaraz się dowiecie. Upatrzyła sobie samotnego wdowca.
Dobry człowiek, cichy, łagodny jak owca, będzie mi posłuszny, takich właśnie lubię. Ledwie minął miesiąc, już byli po ślubie.
A wdowiec miał śliczną, dobrą Krysię.
Do roboty dobra, taka przyda mi się. Zamiast płacić sługom, z niej służącą zrobię, a moje córeczki niech odpoczną sobie.
Większy dom kupili, bo rodzina duża.
Weranda od frontu, wejście od podwórza. Przy domu jest ogród, a w ogrodzie grząda.
Kto sadzi, podlewa, kto robi porządki, kto pokoje sprząta i kto w piecach pali, kto wstaje, by inni do południa spali.
Moja biedna łza się kręci w oku, ale cóż poradzę, chcę mieć święty spokój. Żona tutaj rządzi, o nic mnie nie pyta. Co ona rozkaże, musi być i kwita.
Da nie da.
W piecu napalone, zaraz obiad zrobię, ale najpierw przerwa. Chwilę spocznę sobie, otrę czoło z potu, bo tak się zmęczyłam.
Patrz na kocpoucha, jak się pobrudziła. Plamy na sukience, w plamach pół fartuszka. Czy kto kiedy widział takiego kopciuszka?
Tak, Kopciuszek, świetnie, to do niej pasuje. Nie siedź tak, Kopciuszku, co znowu próżnujesz?
Ruszaj się, Kopciuszku, bierz się do roboty. Musisz mi zakręcić włosy w papiloty. A dla mnie, Kopciuszku, przynieś jabłko z sadu.
Nie stój tak, Kopciuszku, bierz się do obiadu. Pozwól, niech odpocznie. Pewnie, jeszcze czego, a ty się nie mieszaj, tobie nic do tego.
Kopciuszku, Kopciuszku, usmaż nam racuszków. Kopciuszku, Kopciuszku, obsłuż się już czas. Kopciuszku, Kopciuszku, naszej zamciuszku. Kopciuszku, Kopciuszku, obsłuż prędzej nas.
Ach, ach, jak nam żal Kopciuszka.
Co to za hałasy? Czy coś słyszysz, córko? Pootwieraj okna, wyjrzyj na podwórko. Herold coś ogłasza, prędko nadstaw ucha. Pewnie coś ważnego, trzeba pilnie słuchać.
Posłuchajcie wszyscy, ważną wieść ogłaszam. Król dziś bal urządza, wszystkie panny sprasza. Spośród nich królewicz wybrać chciałby żonę, więc wszystkie dziewczyny są dziś zaproszone.
Andziu, mamo, świetnie, więc na bal jedziemy.
Trzeba się szykować, w co się ubierzemy? Trzeba nowe suknie, fryzury, makijaż. Nie siedź tak, Kopciuszku, znowu bąki zbijasz. Rozłóż materiały, chwytaj za nożyce. Moje córki będą tańczyć z królewicem. Muszę przyćmić wszystkie inne kandydatki, więc bierz się za igłę, uszyj piękne szatki.
No i pojechali, a ja tu zostałam, choć na balu tańczyć też bym bardzo chciała. Lecz nie dla mnie stroje, lecz nie dla mnie karoca. Ach, jak smutna, smutna jest dola sieroca.
Co to za westchnienia?
Chrzestna matka wróżka.
Tak, przyszłam odwiedzić mojego Kopciuszka. Co za smutna mina, jakie masz zmartwienie. Powiedz, co cię gnębi, może los twój zmienię.
Ach, mateczko chrzestna, dzisiaj bal nad bale, a ja iść nie mogę i daremne żale.
Czemu iść nie możesz? Jesteś piękna, młoda.
Nie mam pantofelków, sukni co za szkoda.
Lecz masz chrzestną matkę i w dodatku wróżkę, która ma ze sobą czarodziejską różdżkę. Jednym ruchem zrobię suknię szczerozłotą, pięknie cię przystroję.
Zamiast, nie, a co to? Zamiast starych butów złote, piękne pantofelki. Brylanty w diademie błyszczą jak sopelki. Suknia przetykana nicią srebrno-złotą. Takie piękne wszystko, lecz mam iść piechotą i na to pomoże pałeczka magiczna. Przynieść dynię, będzie z niej kareta śliczna. O, już jest. A konie zaraz będą, słyszysz? W ławce chrobocze kilka szarych mysz. Oto moją różdżką zrobię czar-mary. I już mamy koni, trzy dorodne pary. Jeszcze za kominem tego szczura chwycę. Czar-mar proszę, już mamy woźnicę. Dobrze, już w karecie siedzę, teraz batem świśnie.
Już w karecie.
Jedź, lecz zapamiętaj. Cały ten czar prysnie, gdy o północy zegar skończy dzwonić. Biegnij do karety, prędko wsiadaj do niej, bo za chwilę zniknie. A więc powodzenia, udanej zabawy. Dobrze, do widzenia i kochana wróżko, serdecznie dziękuję. Wszystkich tych wskazówek pilnie zastosuję.
Hej tam, hej, otwórzcie do pałacu wrota!
A któż to przyjechał? Suknia ładna, złota, a na głowie diadem. Złoto na trzewiczkach. Kto to, kto to, kto to?
Nieznana księżniczka!
Co za piękna panna, grajcie mi. Co za piękna panna, grajcie mi muzycy. Zaraz tę księżniczkę do tańca pochwycę. Takiej właśnie panny wciąż szukałem wszędzie.
Co mi po tym balu, gdy królewicz ze mną nie chce tańczyć wcale?
Do tańca prosiłem nową księżniczkę. Ciągle się tarzymy piękną twarzyczkę. Chyba nasz syn znalazł swoje przeznaczenie.
Kocham tę dziewczynę i z nią się ożenię.
Zegar już wybija północ, żegnaj, ja iść muszę.
Zostań, przecież żadną prośbą już nie wzruszę, zostań, moja piękna.
Przykro mi, nie mogę.
No, jest.
Już kareta czeka, pora na nas, w drogę.
Znikła jeszcze słychać czękę królewskich kopyt. A to co? Pantofelek złoty. Roześlę posłańców, znajdą ją na pewno. Będzie moją żoną, będzie mą królewną.
Uwaga, uwaga, panny okoliczne, nasz królewicz szuka nieznajomej ślicznej, co zgubiła bucik na pałacu schodach, niech przymierzy bucik każda panna młoda. A na czyją stópkę pasuje trzewiczek, ta na ślub pójdzie z naszym królewiczem. Trzewiczek maleńki, stópka bardzo drobna, niech przymierzą wszystkie i każda z osobna.
Do nas, do nas, proszę, w nasze skromne progi. Mam dwie śliczne córki, mają zgrabne nogi. Na pewno trzewiczek na którąś pasuje.
Ach, ach, nie wejdzie. Ach, ach, nie wejdzie pięta.
Ciśnij jeszcze trochę, na pewno włożyła
Nie, nie, nie daję rady. Spróbuj ty, Dorotko.
Na pewno pasuje, jesteś wszak ślicznotką.
Ach, nie wejdzie stopa, za nic, próżne żale. Trzewiczek maleńki nie pasuje wcale.
Więc daremnie szukam od samego rana, czy się w końcu znajdzie księżniczka nieznana.
Jest tu moja córka, którą zwę Kopciuszkiem. Niech przymierzy trzewik na swą małą nóżkę.
Chyba ci się, mężu, w głowie pomieszało. Kopciuszek księżniczką, tego brakowało.
Ależ niech przymierzy, jeśli ma ochotę. Pasuje trzewiczek haftowany złotem.
No nie, co za dziwy! Kopciuszek księżniczką? Tu będzie tak, sprawiła cuda laseczka. Nie. Podejdź, czytelniczko. Oto twoja suknia. Tu bucik do pary i na głowę diadeł. Co to jakiś czar? Tak, sprawiła cuda laseczka magiczna. Nie ma już Kopciuszka, za to jest księżniczka. Od dziś sama sprzątaj, zamiataj i gotuj. I leniwe córki zapędź do roboty. Ty w pałacu, córko, zamieszkasz już dzisiaj. Królewicza żoną wkrótce będzie Krysia. Będzie chodzić króla, kobieta, wstążeczka. Nie będzie Kopciuszkiem więcej ma córeczka.
Już kareta czeka, szlambret stoi obok. Zapraszam, księżniczko, i weź ojca z sobą.
Gości było wiele. Kopciuszek w królestwie długo szczęśliwy. Panowali w królestwie miłościwie. Król był szczęśliwy, królowa uśmiechnięta, gdy patrzyli, jak zdrowo dorastają ich wnuczęta.
Do tyłu Cofnąć początek do tyłu. Radzio.
Babci, drodzy dziadku. No, chociaż jestem jeszcze mały, ale serce wielkie mam. A w tym sercu mama z tatą, babcia z dziadkiem i ja sam.
Kocham bardzo was, dziadkowie, bez was smutno bywa tak, że gdy w domu siedzę sama, czuję, że was bardzo
Dziadku miły, twoje ręce dużo ciepła dają mi i twoje serce, droga babciu, w zimne mnie ogrzewa dni. Usiądź, dziadku, przy mnie blisko i poczytaj bajkę mi. Chcę od ciebie wiedzieć wszystko, wspólnie przejść dzieciństwa dni.
Babciu droga, bardzo proszę, usuń żalu serce me, bo kłopoty małe noszę, nimi chcę podzielić chcę.
No bo po to są dziadkowie, by pomagać wnukom swym, wspierać w trudnych chwilach życia, dawać przykład życiem swym.
A to wszystko wam składamy podziękowań całą moc. I na dzisiaj wam życzymy, choć bez wnuków jedną noc. Z dziadkiem na plac zabaw chodzimy po szkole, huśtać się do nieba lubimy oboje. A kiedy do domu, do babci wracamy, po pysznym obiedzie książeczki czytamy. Mają dla mnie czasu wiele, to najlepsi przyjaciele. Mówię wam, jak fajnych dziadków mam. Czasami z dziadkami na rower siadamy, z koszykiem na piknik nad wodę ruszamy. W żaglu się wędkuje, z babunią pływamy, wieczorem szczęśliwi do domu wracamy. Mają dla mnie czasu wiele, to najlepsi przyjaciele. Mówię wam, mówię wam, jakich fajnych dziadków mam.
Mają dla mnie czasu wiele, to najlepsi przyjaciele. Mówię wam, mówię wam, jaki fajny świat mam.